Zaczynali zjeżdżać nowi mieszkańcy, bardzo często zostawiali w tym miejscu nowoczesne jak na ówczas rozwiązania techniczne. Wielu z nich nie potrafiło z nich skorzystać i bywało, że po prostu je niszczyli. Na szczęście sytuacja uległa zmianie. Teraz o takie rzeczy się dba i właśnie one wystąpią dzisiaj w naszym programie.
Stworzyła fundacja prywatna. Choć działa na obu Śląskach, to dolny, nasz, okazał się bardziej zasobny w eksponaty.
Muzeum Dawnej Techniki stworzyła fundacja prywatna. Choć działa na obu Śląskach, to dolny, nasz, okazał się bardziej zasobny w eksponaty.
I my zajmujemy się trwałą ochroną tych miejsc, e, miejsc techniki na Dolnym i na Górnym Śląsku, ale też opolskim. E, najwięcej obiektów mamy na Dolnym Śląsku i to od nich całą historia się tutaj zaczęła w dwa tysiące siódmym roku, kiedy po raz pierwszy przy-, przygotowaliśmy Muzeum Kolejnictwa do odwiedzania i uratowaliśmy.
Wszystko zaczęło się od próby nagłośnienia problemów staroświeckiej parowozowni i faktu, że dawnym maszynom kolejowym grozi pocięcie na żyletki.
Miejsce to P K P porzuciło, e, ale lokalna władza czuła jakby taki ginący potencjał tego miejsca i pojawiliśmy się my, czyli, ym, nasz prezes, ym, który z ramienia Politechniki Wrocławskiej, przyjechał uświadomić ludziom, że to jest warty zachowania zabytek techniki. Długa droga była przekonywania, e, wiele osób było chętnych do pomocy, ale końcowo tak naprawdę zostaliśmy my, kilku pasjonatów, e, zabytków techniki, którzy stwierdzili, że warto zająć się tym miejscem.
Pasjonaci dzięki lokomotywom złapali kolekcjonerskiego bakcyla. I tak na kolejnictwie się nie skończyło. Sukcesywnie fundacja zaczęła zbierać przedmioty i akcesoria różnego rodzaju i kalibru. Fundację fascynuje także sielski mikroświat. Wiejska technika okazała się więc warta zachowania. Kiedyś na wsi oczywiście też była technika wykorzystywana do obsługi zwierząt i gospodarstw. I tutaj mam takie urządzenie. Jest to maszyna, która służyła do tego, żeby rozdrobić buraki, którymi karmiono kiedyś zwierzęta. No takim widzą Państwo duży kosz, tu w środku jest taki rodzaj zębatki, a uruchamiało się to po prostu ręcznie, obracając e, tą rączkę. I takie to właśnie rzeczy były kiedyś na wsi. Fundacja uratowała stary dwór z fortyfikacjami obronnymi.
Ten obiekt został zbudowany przez Jakoba Zydlica w szesnastym wieku. Właściciel został zmieniony jakieś pięćdziesiąt lat po przebudowie tego, wybudowaniu tego obiektu. Trafił w ręce rodziny Nostitz, która władała tutaj przez około następnych sto lat. Później ten obiekt trafił do innej rodziny.
I później wpadał w ręce różnych dzierżawców, nie miał stałego właściciela.
Ostatnim powojennym właścicielem dworu był miejscowy P G R, a to oznaczało powolną ruinę. By budynek się nie zawalił, trzeba było przykryć go dachem. Ale zanim pojawiły się dachówki, pod więźbą zawisła niespodzianka.
Co tu się dzieje? Ale czad.
To ja powiem, co to jest. To nie jest sobie jakiś tam byle jaki samolocik. Jest to samolot, a właściwie jego korpus. I ten samolot kiedyś fruwał nad polami w okolicy i rozpylał nawóz. Ciekawostek jednak nie koniec.
Na samym dole znajdują się bryczki. Bryczki są z dziewiętnastego wieku i dwudziestego. One służyły do, do, do komunikacji.
Folwark posiadał obory, gdzie była trzoda chlewna, były zwierzęta. Na folwarku była mleczarnia, więc mleko było zbierane i oddawane do dalszej obróbki już tylko z folwarku. Na folwarku były pola orne, gdzie uprawiano różne zboża. Wiadomo, był też i ogród z warzywami, z owocami. Także folwark mógł, mając tutaj trochę tych ludzi do pracy, sam się utrzymywać.
Wspomnieniem dawnych czasów jest malutkie stado.
Jacek, proszę bardzo.
Co mordeczki?
Proszę, smakoszu. Ej, proszę.
Która to jest Agatka?
Agatka jest ta biała, a ta nakrapiana to jest córka Jacka, tak?
Smerfetka.
Smerfetka. Chodź, Lalusia. Chodź, gwiazdeczka, popatrz, jaki bochenek chleba mam dla ciebie.
Ale ona po prostu, że tak powiem, jest taka ledwo chodząca.
Bo ona jest rozleniwiona. Proszę cię, kochanie. No.
Mogę jej dać?
Proszę.
O, ja.
Ale. I po chlebie.
Służą jedynie sielskości i dzieciom, by mogły przekonać się, jakie zwierzęta mieszkały w wiejskim obejściu. Ale to nie wszystko z dawnych zasobów folwarku. Folwark był całkowicie samowystarczalny, miał nawet własną służbę zdrowia.
Dwa szpitale, jeden był damski, drugi był męski. I w tych szpitalach znajdowali swoje schronienie ludzie, którzy po prostu byli biedni, którzy nie mieli nikogo bliskiego.
I nowoczesny most.
Pierwszy żeliwny most, który był pierwszy w Polsce i w Europie, a drugi na świecie.
Remont jest w folwarku działaniem permanentnym. Dzięki temu udało się otworzyć muzeum.
Jak tutaj widzimy, mamy całą nową więźbę dachową. Część ścian też była odbudowywana zgodnie z procedurami, jakie konserwator nam narzuca.
I w tej chwili stodoła stała się miejscem zbioru różnych zabytkowych maszyn przemysłu rolnego na Śląsku.
Jest tutaj mnóstwo takich pojazdów mechanicznych. One jeszcze pracują, można nimi wyjechać z tej stodoły?
W tej chwili do wyjazdu mamy tylko przygotowanego Fergusona, to jest taki fajny mały ciągniczek, a reszta maszyn, no niestety nie znaleźliśmy na razie mechanika, który by się podjął próby uruchomienia, aczkolwiek te wszystkie maszyny podejrzewam, że dałyby się uruchomić i jeździłyby.
Najcenniejszy eksponat trzeba obejrzeć z bliska. Takim solidnym pojazdem jeździł mleczarz.
Tak, to jest Dodge Graham z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Jest to samochód mleczarza. Z tyłu posiada przyczepkę, na której są ustawi- były ustawiane bańki z mlekiem. Takie samochody możemy zobaczyć jeszcze w starych filmach.
Mhm.
Bo to jest y, poziom temperatury w samochodzie.
Co to jest? W silniku?
Tutaj jest, tak, jeżeli była, po prostu przegrzewało się, to samochód musiał stanąć i ochłonąć, bo wtedy tak jeszcze chłodnice nie były bardzo y, popularne.
Mhm.
Natomiast no, po prostu musiał y, pilnować, żeby nie zagotowało mu samochodu. Wiemy, że wtedy na filmach nieraz widzieliśmy, jak otwierali i chłodzili samochody.
Samochód w stanie oryginalnym przetrwał dziesiątki lat, podobnie jak dawne maszyny, wialnia i cep do młócenia ziarna.
Tradycyjny cep, zanim przyszły automatyczne jakieś tam młockarnie, to kładło się słopek na, sło, y, snopek z, ze zbożem na takie właśnie betonowe i uderzało się w kłosy, żeby wy, wytrącić zboża z kłosów.
Mhm.
I potem były do tego właśnie te wialnie, gdzie się wsypywało zboże, kręciło się korbą i plewy na, na podstawie wiatru odpływały, a zboże zostawało czyste.
Oczyszczone ziarno trafiało do młyna. Posiadała go każda większa wieś i co by nie mówić, kiedyś młynarz był szychą w małych miejscowościach.
Rolnik nie miał gdzie pojechać, musiał jechać do takiego mniejszego młyna, gdzie mu przemielili jego zboże, uzyskiwał mąkę, która nie była tak dostępna jak w tej chwili na każdym kroku mamy w małych sklepach, w dużych sklepach.
Młyny były duże i małe. Fundacji udało się uratować ogromny, przekraczający tysiąc metrów kwadratowych powierzchni. Co ważne, jest w pełni sprawny.
Właściwie drugiego takiego z taką kompletną linią technologiczną z lat trzydziestych nie ma nigdzie, jest jeden podobny tylko w Niemczech.
Dzięki takim młynom powstawał wyjątkowy chleb, podstawowy symbol sielskości.
No ta mąka nasza trochę inna jest niż z tych najnowocześniejszych młynów. Przez to, że my nie mieliśmy tej możliwości poprawiania różnymi środkami chemicznymi, musieliśmy dbać o zakup dobrego surowca, dobrej pszenicy, dobrego żyta. Z tego wychodzi dobry produkt.
Nowatorskie rozwiązania pozwalały urozmaicić gatunki mąki. Dostępna stała się nie tylko ta z grubego przemiału, ale też biała, bardziej luksusowa.
Walce, które zastosowane w tych maszynach, które widzimy na tym piętrze, no to były walce wymyślone dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, że po, siedemdziesiąt, po tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku Głównie mąki jasne można było uzyskiwać, których kiedyś nie mogli uzyskiwać. Bawili się w różne przesiewanie, ale nie było tak, jak tutaj można było to uzyskać w tym młynie.
Mhm. Młyn, do którego zajrzeliśmy, wybudował Karol Zygmunt Hilbert. Naszpikował go nowoczesnymi maszynami. Stanęły także w sercu młyna.
Można zobaczyć trzydzieści trzy maszyny, które pracowały do ostatniej chwili. Można powiedzieć, że one stanęły na ruchu. Jest kompletna linia technologiczna. Jest dlatego to wyjątkowe miejsce, gdzie można prześledzić cały ten proces produkcyjny i zobaczyć, że to jest bardzo skomplikowane, jaka była myśl techniczna ponad sto lat temu, że potrafiono coś takiego wymyśleć.
Młyn Hilberta to po prostu nowoczesna fabryka mąki. Przerabiał setki tysięcy ton zbóż, posiadał obszerne magazyny, regularnie modernizowany park maszynowy, ale też system przeciwpożarowy z zestawem wodnych spryskiwaczy pod sufitem. Wszystko na kilku kondygnacjach. Ziarno z młyna Hilberta zjeżdżało z pięter na rampę, a stamtąd na wóz i dalej do wagonu kolejowego. I pędziło w świat. Najstarsze parowozy i wagony nadal wyjeżdżają na tory i mają własne muzeum.
W wielu miejscach, podobnie jak tutaj, nie było dosłownie nic. Nawet wsi, osady, niczego kompletnie. Kolej docierała w takie miejsce i tak jak tutaj na etapie projektowania już założono zbudowanie węzła odgałęzienia do Świdnicy, które miało się właśnie tutaj zaczynać. A wtedy miejsce to nie miało nawet nazwy.
Kolej to też wolność.
Świat dzięki kolei się otworzył dla ludzi, ale też bardzo zmalał. Nagle te odległości przestały tyle znaczyć, właśnie przez tempo podróży.
Kolej to także większe bogactwo. A ludzie, tacy zwykli ludzie, tacy zwykli mieszkańcy bali się kolei, czy o nią zabiegali?
Trzeba powiedzieć, że to było różnie. Byli ludzie, którzy wiedzieli, że to jest szansa na rozwój i bardzo parli do tego, żeby ją rozwijać, ale oczywiście zawsze jest też druga strona. Czyli na przykład na początku ludzie się bali, że jak będzie przejeżdżał parowóz, to krowy przestaną dawać mleko, kury nieść jajka, nie wiem, starzy ludzie osiwieją i, i wyłysieją i umrą od, ze strachu. Także takie przesądy też były. One zawsze są przy postępie technicznym, to jest w sumie nie, nieuniknione.
Samochodów też się obawiano, nawet tych, które pędziły tylko po torach. Na szczęście nic z tego, przetrwały. Czy mając takie zaplecze, fundacja to tylko pomysł na biznes w małej miejscowości? Po latach okazało się, że muzea tak różnorodnej techniki zainspirowały znacznie większe regionalne przedsięwzięcie.
Zaprosiliśmy do współpracy wiele innych obiektów. Jest ich trzydzieści już na naszym szlaku. Szlak jest stworzony razem z Urzędem Marszałkowskim i um, mamy tam kopalnie, huty, mamy um, parowozownie i kilka różnych innych z obiektów, które, które jakby łączymy i sieciujemy się wzajemnie.
Dzięki pasjonatom właśnie wpisujemy się w modny trend turystyki industrialnej, czyli Dolny Śląsk jednak okazał się bezcenny. Znowu.
Kontrolerem ruchu pociągów. Prowadzenie pociągów jest super.